Witamy z deszczowego Instytutu Boston, Massachusetts. Spytaliśmy małą grupę polskich studentów, co wiedzą na temat polskiej, bardzo popularnej pielęgniarki Hanny Chrzanowskiej. Rezultaty okazały się bardzo doskonałe. Polscy studenci wiedzą o niej wszystko. Zapraszam bardzo serdecznie na wywiad Katarzyny Kordiuk, naszej najlepszej prezenterki z tej dziedziny. Serdecznie zapraszam. Aleksander Łabaj, Boston, Massachusetts.
Siema, siema, słuchajcie, co wiecie na temat Hanny Chrzanowskiej?
A więc Hanna Chrzanowska, urodzona w 1902 roku w Warszawie, córka profesora historii literatury polskiej Ignacego Chrzanowskiego, bardzo wcześnie zaczęła myśleć o pracy w szpitalu. Mając okazję poznać to zajęcie z bliska, gdy zachorowała w 1914 roku na czerwonkę i znalazła się w szpitalu Karola i Marii w Lesznie. Tak więc Hanna Chrzanowska zaczyna swoją pracę na stanowisku instruktorki pielęgniarstwa społecznego w Krakowskiej Szkole Pielęgniarek.
Wow, jesteście super, wielkie dzięki! Hanna Chrzanowska!
Hania? Hania Chrzanowska? No pewnie, że wiem. Była jedną z najbardziej zasłużonych polskich pielęgniarek, a ty mi się pytasz o Hanię Chrzanowską? Ej, no weź przestań. Przecież Hanna Chrzanowska tworzyła ustawę o zawodzie pielęgniarki. Pisała chyba nawet jakieś artykuły w gazecie. I chyba wiesz co? Była nawet jej redaktorką.
Hanna była aktywną działaczką Polskiego Stowarzyszenia Pielęgniarek Zawodowych i Polskiego Towarzystwa Pielęgniarskiego.
Cześć, cześć, słuchajcie, co wiecie o Hannie Chrzanowskiej?
Proces beatyfikacyjny Hanny Chrzanowskiej otwarty został 3 listopada 1998 roku.
Otwarcie wobec Chrzanowskiej drogi ku świętości miało być prezentem imieninowym dla Ojca Świętego.